Na ekranie pojawiają się logotypy Krajowej Administracji Skarbowej, Ministerstwa Finansów i Platformy Usług Elektronicznych Skarbowo-Celnych.
Jak zarejestrować się i założyć konto na PUESC?
Otwarty laptop na biurku. Na ekranie laptopa strona P U E S C kropka gov kropka p l.
Jesteś na platformie usług elektronicznych skarbowo-celnych PUESC.
Na ekranie widzimy kolejne elementy strony P U E S C kropka gov kropka p l, o których mówi lektor.
Aby się zarejestrować, kliknij przycisk Załóż konto. Aby założyć konto bezpośrednio na PUESC, wybierz kafel i kliknij Załóż konto. To, jaki zakres uprawnień wybierzesz w trakcie rejestracji, określi, do jakich usług na portalu będziesz mieć dostęp. Każda rejestracja, niezależnie od wskazanego zakresu uprawnień, zakończy się nadaniem identyfikatora osobie fizycznej I D S I S C. Jeżeli wniosek podpiszesz podpisem kwalifikowanym lub profilem zaufanym, to bez względu na wybrany zakres uprawnień automatycznie otrzymasz dostęp do wszystkich usług oferowanych na portalu. Jeżeli wybierzesz podstawowy zakres uprawnień i nie podpiszesz wniosku, uzyskasz numer I D S I S C i ograniczony dostęp do usług. Jeżeli wybierzesz rozszerzony zakres uprawnień i nie podpiszesz wniosku, otrzymasz numer I D S I S C i ograniczony dostęp do usług oraz informację o konieczności potwierdzenia tożsamości. Dopiero po potwierdzeniu tożsamości będziesz mógł korzystać ze wszystkich usług oferowanych na portalu. Pamiętaj, po uzyskaniu numeru I D S I S C zawsze możesz potwierdzić swoją tożsamość, aby korzystać w pełni z portalu. Jeżeli posiadasz obywatelstwo polskie, wypełnij wszystkie pola. Podany tutaj adres e-mail będzie Twoim loginem do portalu. Na ten adres zostanie wysłany kod aktywacyjny, który kończy rejestrację konta na portalu. Przed przejściem dalej sprawdź, czy podałeś prawidłowe dane. Jeżeli nie posiadasz obywatelstwa polskiego, wybierz prawidłowy kraj obywatelstwa i wypełnij wszystkie pola oznaczone gwiazdką. Jeżeli posiadasz numer PESEL nadany w Polsce, wpisz go w odpowiednie pole. Pamiętaj, jeśli chcesz podpisać formularz profilem zaufanym, musisz podać swój PESEL. Podany tutaj adres e-mail będzie Twoim loginem do portalu. Na ten adres zostanie wysłany kod aktywacyjny, który kończy rejestrację konta na portalu. Przed przejściem dalej sprawdź, czy podałeś prawidłowe dane. Podczas dodawania adresu do korespondencji wypełnij wszystkie pola oznaczone gwiazdką. W polu kraj zacznij wpisywać początek nazwy kraju i następnie wybierz wartość z rozwijanej listy. Pola adresu w Polsce należy wpisywać według kolejności: województwo, powiat, gmina, miejscowość, kod pocztowy, ulica. W każdym polu zacznij wpisywać początek nazwy i następnie wybierz wartość z rozwijanej listy. Pamiętaj, wypełnij wszystkie pola oznaczone gwiazdką. Przed przejściem dalej sprawdź, czy podałeś prawidłowe dane. Wskaż, w jakim celu rejestrujesz się na portalu. Możesz wybrać kilka opcji jednocześnie. Jeśli nie chcesz powiązać się z firmą i wybrałeś ten kafelek przez pomyłkę, kliknij Pomiń. Jeżeli zamierzasz reprezentować firmę w obszarze cła i będziesz wysyłać zgłoszenia do systemów celnych A I S lub A E S, zaznacz oświadczenie, że zapoznałeś się z instrukcją.
Przed przejściem dalej sprawdź, czy podałeś prawidłowe dane. Jeśli nie posiadasz i nie chcesz otrzymać numeru specjalnego i wybrałeś ten kafelek przez pomyłkę, kliknij Pomiń. Jeśli jesteś osobą fizyczną i zamierzasz składać wnioski o ochronę praw własności intelektualnej, wpisz swoje dane. Przed przejściem dalej sprawdź, czy podałeś prawidłowe dane. Jeśli jesteś osobą fizyczną i zużywasz gaz L P G na cele opałowe, możesz zarejestrować się do C R P A, Centralny Rejestr Podmiotów Akcyzowych. W pole nazwa organu do spraw akcyzy wpisz literę N i z dostępnej listy wybierz właściwego naczelnika. Pamiętaj, nie wszystkie urzędy skarbowe są właściwe w sprawach akcyzy. Na liście wyświetlani są tylko ci naczelnicy, którzy są właściwi w zakresie podatku akcyzowego. Jeśli zużywasz gaz w jednym miejscu, w polu podstawa prawna wybierz miejsce wykonywania czynności, artykuł czternasty ustęp trzeci i uzupełnij resztę pól oznaczonych gwiazdką. Przed przejściem dalej sprawdź, czy podałeś prawidłowe dane. Jeśli jesteś rolnikiem ryczałtowym i nie posiadasz numeru identyfikacji podatkowej N I P, a zużywasz wyroby akcyzowe zwolnione od akcyzy, musisz zarejestrować się do C R P A, Centralny Rejestr Podmiotów Akcyzowych. W pole nazwa organu do spraw akcyzy wpisz literę N i z dostępnej listy wybierz właściwego naczelnika. Pamiętaj, nie wszystkie urzędy skarbowe są właściwe w sprawach akcyzy. Jeśli zużywasz wyroby akcyzowe w jednym miejscu, w polu podstawa prawna wybierz miejsce wykonywania czynności, artykuł czternasty ustęp trzeci. Następnie wybierz z listy rodzaj zużywanych wyrobów akcyzowych, uzupełnij wszystkie pola oznaczone gwiazdką i zaznacz stosowne oświadczenie. Przed przejściem dalej sprawdź, czy podałeś prawidłowe dane. Zapoznaj się i zaakceptuj klauzulę przetwarzania danych osobowych na portalu i przejdź dalej. Zapoznaj się z treścią oświadczeń i zaznacz wszystkie oznaczone gwiazdką, a następnie kliknij Dalej. W podsumowaniu zdecyduj, czy wniosek podpisujesz podpisem kwalifikowanym lub profilem zaufanym i kliknij Podpisz. Jeśli nie masz możliwości podpisania wniosku, kliknij Wyślij bez podpisu. Pamiętaj, masz dwadzieścia cztery godziny na aktywację konta. Przed pierwszym zalogowaniem do konta przygotuj kod weryfikacyjny, który otrzymałeś podczas rejestracji na portalu. Podaj login i hasło, a następnie kliknij Zaloguj się. Wprowadź w wyznaczone pole kod aktywacyjny i kliknij Weryfikuj. Aby sprawdzić, czy otrzymałeś numer I D S I S C, wyloguj się i ponownie zaloguj do portalu. W tym celu kliknij Wyloguj. Aby zalogować się do portalu, kliknij Zaloguj się. Podaj login i hasło, a następnie kliknij Zaloguj się. Z menu głównego wybierz przycisk Mój pulpit. Odszukaj informacje o rejestracji i nadaniu identyfikatora S I S C osoby fizycznej. Aby odczytać ten dokument, wybierz go.
Wybierz przycisk Podgląd dokumentu. Przejdź do zakładki Podgląd załączników i przeczytaj pismo. W dokumencie odnajdziesz nadany numer identyfikacyjny I D S I S C. Dokument możesz wydrukować lub zapisać. Wybierz przycisk Zamknij, aby opuścić dany widok. W każdej chwili możesz sprawdzić nadany numer I D S I S C, a także zarejestrowane dane. W tym celu wybierz zakładkę Moje dane. Twój numer I D S I S C jest wyświetlany w sekcji Moje dane. Aby sprawdzić wszystkie zarejestrowane dane i sprawdzić, czy posiadasz dostęp do wszystkich usług na portalu, w sekcji Pokaż dane w S I S C wybierz Moje szczegółowe dane. Sprawdź pole Rejestracja uproszczona. Jeśli wartość w tym polu to tak, posiadasz ograniczony dostęp do usług. Pamiętaj, zawsze możesz potwierdzić swoją tożsamość, aby korzystać w pełni z portalu. Nie, posiadasz dostęp do wszystkich usług oferowanych na portalu.
Na ekranie pojawia się adres strony puesc kropka gov kropka p l oraz logotypy Krajowej Administracji Skarbowej, Ministerstwa Finansów i Platformy Usług Elektronicznych Skarbowo-Celnych.
Zarejestruj się już teraz na stronie w w w kropka puesc kropka gov kropka p l. Materiał został przygotowany w ramach kampanii współfinansowanej ze środków Unii Europejskiej.